Okej, zapraszam na wyjaśnienie tego typu. Wyjaśnienie jest bardzo proste. Więc wybiera sobie byle jaką kartę. To jest w tym przypadku Nadzieja i nie widzę, to jest dwójka trefl.
Ale się wydłużę.
Okej, kładziemy ją tutaj. To w następnym filmie będę wam wytłumaczył. Teraz tak. Wy bierzecie sobie, nazywa się to break.
Arek, tempo!
Bierzecie trochę
Idzie.
Idzie się.
kartę, wygląda to mniej więcej tak.
Będzie kręcił.
Małą przerwę, centymetro, tak około centymetra i trzymacie. Widzowi stąd się wydaje, że to jest normalna, fajna, nic tutaj nie ma.
To nie badać się.
I teraz patrzcie, udajecie, że ją wkładacie w środek, sobie wysuwa się, właśnie jest takie złudzenie, wysuwa się kilka kart, jakbyście ją wkładali w środek, potem ją wyjmujecie i wkładacie pod tego breaka. I tutaj też się wydaje, jakbyście ją wkładali w środek. Dopychacie. Teraz automatycznie ta karta jest na drugim miejscu.
Coś do picia dziadku jeszcze? Wodę?
Będzie kurwa.
Biorę tą kartę pierwszą, pokazuję, to nie jest wasza karta, wkładam ją w środek, to również nie jest wasza karta, wsadzam ją w środek.
Patrz, Jarek, kręci patrz się.
Nie, no jeszcze teraz na budowę jedziemy.
I teraz wiadomo, że ta karta jest na pierwszym
To jest.
Jeszcze do jednego sklepu meblowskiego i na budowę.
miejscu, więc bierzecie pod nachylenie i po prostu bierzecie jakąś magiczną moc z rękawa albo coś, pocieracie, nie wychodzi, drugi raz pocieracie, nie wychodzi, za trzecim razem
Takie zdrowie.
Pałacowej rewelacyjnie zrobić.
pocieracie i bierzecie małym palcem za
Trzeba cały dzień załatwiania mamy.
Magda, te meble, które były w twoim pokoju, jako kolożyka, nigdy nie są gotowe, tak?
tą kartę i pod odpowiednim nachyleniem to się wygląda, jakbyście tą kartę
Bo one nie pasują kompletnie do tego.
Nie, to są zrobić, bo to rozłożyli parę tysięcy na rocznie.
brali
Wiesz, nie wiem, bo teraz najlepszy moment na sprzedaż i kupno antyku, znaczy na sprzedaż antyków był wtedy, kiedy myśmy kupowali.
ze środka. Lajkujcie, subskrybujcie, nie dobijemy 10 łapek w
Tak.
Teraz już nikt nie chce antyków, każdy chce nowe meble.
górę. Nagrywam film, gdzie robię
Myślisz? Przecież antyków nie ma.
Można pojechać do jakiejś, wiesz, desy i zapytać się, bo desy jeszcze istnieje.
Dobijmy 3 łapki w górę.